Jak zmienić negatywne przekonania związane z pieniędzmi i pozbyć się finansowych blokad? Pierwsze to zauważyć, że takie coś macie. Czy ja mam negatywne przekonania związane z pieniędzmi? Co ja myślę na temat pieniędzy? Dlaczego ja nie mam tych pieniędzy? Drugie to uświadomić sobie, od kogo te negatywne przekonania mam. Czy to jest od moich rodziców, od moich dziadków, od moich znajomych. Trzecie, na każde negatywne przekonanie wypisać pozytywne. Jeżeli wcześniej miałam przekonanie, że trzeba ciężko pracować, żeby zarobić pieniądze, to zamieniam go na pozytywne, że pieniądze przychodzą łatwo, szybko, za pracę, którą kocham. Czwarte to zacząć szukać w swoim otoczeniu osób, którzy zaprzeczają temu mojemu negatywnemu przekonaniu. Jeżeli myślałam wcześniej, że kobiety zarabiają mniej od mężczyzn, kobiety nie awansują łatwo, to szukam w swoim otoczeniu kobiet, które zarabiają więcej od mężczyzn, którzy łatwo awansują. No i piąte, powtarzam to swoje nowe przekonanie, afirmuję go, medytuję, dopóki ono nie stanie się moją nową rzeczywistością, dopóki